Stworzyliśmy specjalny program PGE Energetyczne Przedszkolaki, skierowany do dzieci w wieku od 3 do 6 lat. Dla starszych PGE Akademia Koszykówki, w której trenuje blisko 70 dzieci. PGE Turów Zgorzelec Youth to profesjonalne zajęcia z koszykówki dla młodzieży od 11 roku życia. Zajęcia prowadzi 5 wykwalifikowanych trenerów w nowoczesnej hali widowiskowo-sportowej. PGE. Wspieramy sport dzieci i młodzieży w Zgorzelcu.